Witajcie, z tej strony witam Was Piotrek. W dzisiejszym filmiku chciałem Wam przedstawić postać, jaką jest Nekromanta z gry Diablo dwa. Zanim tutaj przejdę do treści właściwej, głównej, chciałem Was się tutaj zapytać, bo mam na celowniku tutaj dwie gry. Jedną jest tutaj Silent Hill, gra z ery pierwszego PlayStation, a druga, w którą chciałem tutaj też zagrać, to jest Max Payne, którego kiedyś ogrywałem tutaj wielokrotnie na P C, na komputerze. Waszym zdaniem, którą grę powinienem wybrać? Silent Hilla, czy raczej tutaj wrócić po raz wtóry kolejny do Max Payne'a? Także czekam w tej materii na wasze komentarze. A teraz wracając do filmiku, tutaj chciałem właśnie przedstawić postać, jaką jest tutaj Nekromanta, i chciałem wam tam dzisiaj pokazać, jakich ja umiejętności używam grając tą postacią. Jeśli chodzi o zakładkę przywołania, to szczególnie polecam ożywienie szkieletu. Tutaj rzuca zaklęcie na szczątki zabitego potwora, aby wskrzesić szkielet, który będzie walczył po twojej stronie. Polega to na tym, że im wyższy poziom to tego, tej umiejętności, to przyzywamy tutaj przede wszystkim więcej szkieletów, nasza armia ma więcej życia, zadaje więcej obrażeń, ma więcej w obronie, także to jest coś, co warto rozwijać na maksimum, ożywienie szkieletów. Drugą umiejętność, która jest taką synergią, która łączy się z tą umiejętnością ożywienia szkieletów, którą bardzo polecam, również ulepszać na maksa, to mistrzostwo we władaniu szkieletami. Ma to działanie pasywne, zwiększa ilość zdrowia i obrażenia zadawane przez ożywione szkielety i inne istoty. Inne istoty, polega to na tym, że gdy przyzywamy potwory, a przyzywać potwory możemy za pomocą tej umiejętności, którą możemy odblokować dopiero od poziomu trzydziestego, jest to ożywienie, wskrzesza potwora, by walczył po twojej stronie. To dzięki mistrzostwu we władaniu szkieletami nasze potwory zadają większe mają obrażenia oraz więcej mają zdrowia. To się również przekłada na same szkielety, jak i na nasze szkielety magowie. Też mają tutaj większe obrażenia i zdrowie. Także mistrzostwo we władaniu szkieletami to jest ta umiejętność, którą warto ulepszać na maksimum. Druga z kolei. Jeśli chodzi o golemy, to spośród wszystkich, wszystkich golemów, jakie są dostępne, czyli gliniany golem, krwawy golem, żelazny golem oraz ognisty golem, to ja osobiście preferuję glinianego golema. Już tłumaczę dlaczego. Nie ze względu na jego atak, bo jego atak jest raczej bardzo mało efektywny, ale za to właściwość tego golema jest tutaj naprawdę przydatna, a jest to spowolnienie.
Gdy przyzywamy tego golema, to gdy golem atakuje wrogów, to powoduje to, że jednostki, wrogie jednostki tutaj działają wolniej i dzięki temu my szybciej tutaj e, czyścimy mapę. Także naprawdę spowolnienie to jest coś, co warto tutaj posiadać, gdy walczymy. Jest to duża korzyść dla nas. E, dodatkowo do glinianego golema zawsze dodaję mistrzostwo we władaniu golemami. Zwiększa szybkość i zdrowie wszystkich twoich golemów, warto to mieć. Dodatkowo polecam również, jeśli starczy wam punktów, inwestować w ognistego golema. Powiem wam dlaczego. Ponieważ jest to taką synergią, taką umiejętnością pasywną. Piszę tak, premia do gliniany golem, ognisty golem, plus sześć procent do obrażeń na poziom. Czyli nasz gliniany golem zadaje więcej o sześć procent na poziom, gdy inwestujemy w ognistego golema. Zawsze to jest większa ilość zadawanych obrażeń przez ten typ golema. Warto także inwestować w ognistego golema, by nasz gliniany golem zadał większe obrażenia. No i wiadomo, żeby spowolnienie tutaj było yy, też efektywne. Oprócz tego yy, polecam tutaj inwestować również w odporność przywołańców. Piszę tak, działanie pasywne zwiększa odporności wszystkich przywołanych istot. Naprawdę fajna sprawa. Nasze szkielety, szkielety magowie oraz potwory mają większą odporność na żywioły. Naprawdę polecam. Wszystkie odporności tutaj warto to mieć. To by było tyle, jeśli chodzi o tą zakładkę o nazwie przywołanie. Kolejna zakładka to jest o nazwie trucizny i kości. Tutaj polecam kilka punktów zainwestować w zbroję z kości. Tworzy orbitującą tarczę z kości, która pochłania obrażenia w walce wręcz. Warto to mieć przynajmniej kilka punktów. Co prawda nasza postać zawsze gdzieś tam stoi z boku, ale zdarzy się przez nieuwagę, że jakiś potwór nas draśnie, to te obrażenia idą w tą tarczę, a nie w życie. Także warto te kilka punktów w tarczę zainwestować. Nigdy nie zaszkodzi, a czasem pomaga i to w wielu wypadkach. Oprócz tego e, warto zainwestować i do maksimum punktów w umiejętność o nazwie Wybuch Zwłok. Rzuca zaklęcie na szczątki potwora, powodując ich wybuch, który rani pobliskich wrogów. Powiem wam, bardzo fajna umiejętność, szczególnie w lokacjach, które są tutaj takie małe, ciasne, gdzie jest duże natężenie potworów. Wystarczy, że zabijemy jednego potworka, rzucimy zaklęcie Wybuch Zwłok, to to powoduje, że reszta jednostek wrogów dostaje obrażenia. One są między siedemdziesiąt a sto dwadzieścia procent. Zasięg póki co mam y, trochę powyżej trzech metrów, co prawda niewiele, ale wierzcie mi, że w praktyce to już wystarcza, żeby tutaj yy, pokazać prawdziwy potencjał nekromanty, bo to zaklęcie naprawdę daje dużo. Dzięki temu zaklęciu, dzięki tej, dzięki tej umiejętności nasza postać tutaj szybciej czyści mapę, szybciej tutaj zabijamy wrogów. Wybuch zwłok to jest coś, co się naprawdę tutaj przydaje. Polecam, zainwestujcie to maksimum punktów. Umiejętność, która bardzo potrzebna, bardzo warto po prostu inwestować. No i ostatnia zakładka to są klątwy. Ja osobiście tutaj preferuję, wybieram tą pierwszą klątwę o nazwie zwiększenie obrażeń. Powiem wam, opis tej umiejętności jest trochę taki niejasny, może wam przeczytam. E, przeklina grupę wrogów, zwiększa ilość otrzymywanych e, przez nich niemagicznych obrażeń. No sami przyznacie, że opis taki mało czytelny, mało jasny. E, a tak najprościej mówiąc, polega to na tym, że gdy tą klątwę użyjemy na wrogów, to nasze jednostki zadają wrogom o sto procent większe obrażenia. I z tego, co ja zauważyłem, jeśli się mylę, to mnie poprawcie w komentarzach na poziomie piekło, gdy mamy do czynienia z jednostkami, które mają odporność na ataki fizyczne, to gdy rzucimy tą klątwę na te jednostki, to ta odporność na fizyczne są, jest jakby zdejmowana u tych wrogów i nasze jednostki wtedy bez problemu ich pokonują. Naprawdę ta klątwa jest super. Z tego, co ja zauważyłem, ona się sprawdza nie tylko pod wpływem tego, że nasze jednostki zadają większe obrażenia, ale również z tego, co ja tutaj zaobserwowałem, to ściąga u wrogów te efekty odporności jak na obrażenia fizyczne. Po prostu tych odporności fizycznych już nie ma, a nasze jednostki tutaj szybciej pokonują wroga. Naprawdę polecam. Ta klątwa jest tutaj, warto w nią mieć, warto w nią inwestować i to nie, nie tak między trzy a pięć punktów. Tyle wystarczy, bo chodzi tylko o zasięg, prawda? Tutaj mam na powyżej trzech metrów, jeszcze dwa punkty planuję zainwestować, nie więcej. Także to jeśli chodzi o klątwy. I tak by to, moi drodzy, wyglądało. Także dajcie znać w komentarzach, co wy myślicie o takim przedziale punktów. Powiem wam osobiście, yy, mnie się tą postacią bardzo fajnie gra, bardzo przyjemnie. Umiejętności te, które wybrałem, yy, powodują, że bardzo szybko przechodzę tą mapę. Jeszcze nie, nie, nie trafiłem na jakikolwiek opór, na jakąkolwiek ścianę. Praktycznie dla nekromanty tutaj yy, nie ma jakiegoś takiego ciężkiego przeciwnika. Co prawda, kiedy walczę, walczyłem z Diablo dzisiaj, no to używał tego promienia, co prawda tak szybko załatwiał szkielety, ale e, można e, dzięki temu teleportacji można się cofnąć do poprzednich map, można wskrzesić szkieletów i takie podjazdy robić, atakować Diablo co jakiś czas i w końcu te szkielety pokonują e, i nawet i samego Diablo. Także wam powiem, te umiejętności, które ja wybrałem, powodują, że bardzo szybko przechodzi się tą grę. I tutaj wam może pokażę, jak to wygląda mniej więcej w praktyce. Tu oczywiście na początek daję tarczę, czyli zbroję z kości, przyzywamy golema.
Na sam początek, na dzień dobry, oczywiście rzucajmy tutaj klątwę. Przywołujemy szkielety. No i tak to, moi drodzy, się tutaj prezentuje. Może wam pokażę animację, jak wygląda wybuch zwłok. To mniej, to mniej więcej wygląda tak. E, tak wygląda animacja. A jeśli chodzi o takie lokacje, gdzie, są, gdzie jest ciasno, to naprawdę daje, daje to efekt. Jednostki padają w mig. E, wrogie jednostki tutaj nie stawiają większego oporu. Także to są umiejętności, które ja używam grając nekromantą. Dajcie znać w komentarzach, jakimi wy umiejętnościami tutaj się posługujecie. Ja wybrałem te i wam powiem, naprawdę tą postacią gra mi się naprawdę, naprawdę dobrze, elegancko. Polecam, polecam Nekromantę, bo to jest postać, którą warto ograć tą grę. Także moi drodzy, jeśli filmik wam się tutaj podobał, proszę was o komentarz, lajka, subskrypcję. No i dajcie też, e, dajcie znać, jaką wy byście na moim miejscu wybrali grę. Silent Hilla w przyszłości czy Max Payne'a, abym ograł jako pierwsze. Także moi drodzy, do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć!